Hej, cześć, witajcie. Z tej strony Donald Jaruna. Mamy dzisiaj wtorek, jest godzina 20, no i standardowo wbijemy sobie na łaźnię wtornek. Wiadomo, nie mam tutaj za dużo do zrobienia, bo pewnie padnę w pierwszej walce. W ogóle Gobbuś mi się ostatnio odgrażał, no ale nic, dobra. Tak więc ja sobie założę już to legendarne błogo. Dobra, jest. Uleczę się tak. Dobra, i wbijamy do środka. No i wbita. Nagrywasz nobie. Nagrywam nobie. Co to jest? Kuźwa, jakiś pewnie luj. Dziki. Nie wiem, co tu się dzieje. W ogóle dzisiaj miałem egzaminy. Całkiem spoko nawet poszło. Historia WOS całkiem, całkiem nawet spoko. A polski, no jak to polski? Dobra, masz szczęście. Tak więc co, no ja myślę, że tutaj zastopuję. No i wznowię, jak będę miał walkę. Dobrze, tak więc wznawiam. Zaatakowałem gracza Gobbuś, bo zabił mojego serdecznego założyciela klanu Without Mercy, czyli Sylwka. Bardzo serdecznie Cię pozdrawiam. No i mam nadzieję, że uda mi się tutaj pokonać tego gracza Gobbuś. No ma dobry ekwipunek, ale mamy niby tą przewagę profesji. Chociaż zobaczymy, jak to pójdzie. Okej, jest okej. Kurde, dotyk mu wbił. Kurde, felek. No nieźle. No nie, kolejny dotyk. Kurde. A to lamus. Lamusowaty. Może mi dotyk wejdzie. Bo po to założyłem to łogo, a od trzech łaźni nie wbił mi ani jeden, a jemu już wbiły cztery chyba. Trzy. Super. Fajnie, że... No nie, szkoda w ogóle marnować to błogo, wam powiem, bo to jest naprawdę żałosne. Padniesz z nim downie. Na ostatni. Rip. I po co ci to było? Dla fanu. No to co, no wbiłem chłopakowi trzy dotyki. Nie wiem, na następnej łaźni, o ile mi w ogóle zastępca pozwoli wbić, no to postaramy się go dobić. Napisałem już na panel w sprawie stroju, no i myślę, że na krwawą łaźnię wtornek powinien, nie, nie wtornek, tylko w Tchórzal powinien już być. No i co? Może jeszcze uda mi się jutro nagrać krwawą łaźnię w Werbin na 40 poziom, ale nic nie obiecuję. No i co? Jeśli spodobał Wam się taki filmik, no to zapraszam do zostawienia łapki w górę. No i na razie, cześć i czołem.